Fuck Up Coach dr Kale Zana oraz jego wirtualny zespół witają Cię w pierwszym rozdziale kursu Jak zostać kompletnym nieudacznikiem, który przedstawia Agnieszka.
Dziękuję, Marku. Teraz, gdy ustaliłeś już podczas naszego wprowadzenia, że posiadasz niezbędny składnik osiągnięcia sukcesu w tym kursie, a mianowicie poczucie winy, możemy przejść do podstaw samoudręczenia. W dzisiejszym rozdziale nauczysz się 5 z 10 najskuteczniejszych sposobów negatywnego myślenia. Nawet jeśli masz już opanowane 2 lub 3 z nich, to i tak możesz znaleźć się w sytuacji, gdzie twoja pomysłowość zostanie wystawiona na próbę, by wykorzystać pełen zestaw zachowań. A teraz dokładnie przyjrzyjmy się tym zachowaniom. Negatywne zachowanie numer 1. Nadgorliwe wypełnianie zadań. Nie wiemy, dlaczego czujesz się winny, ale to nie ma znaczenia, bo sam też możesz tego nie wiedzieć. Jednakże, ponieważ jednak potrzebujesz uznania innych osób, musisz ukrywać przed nimi swoje błędy, czyli zaprzeczać im, gdy ktoś cię o nie zapyta. Możesz się usprawiedliwić na przykład w ten sposób.
Ja tego nie zrobiłem. Jestem niewinny. Gdybym wtedy o tym wiedział, postąpiłbym inaczej.
W razie potrzeby kontratakuj.
Gdybyś wtedy tego nie zrobił, to nic by się nie stało.
Zawsze oskarżaj i wiń innych. Postrzegasz siebie jako gorszego i pełnego wad, ponieważ uważasz, że zawsze musisz być perfekcyjny, przynajmniej zewnętrznie. Robisz wszystko na 120%. Nieustannie forsujesz się, by ukarać się za swoje błędy. Uważasz, że ludzie popełniający błędy są niekompetentni i zasługują na odrzucenie, bo w ten sposób możesz przenieść swoje samoodrzucenie na otaczających cię ludzi. Jest to ważne, ponieważ gdybyś się przyznał do błędu, mógłbyś zostać odrzucony i postrzegany jako nieudacznik, co jest twoim celem, ale do czego nie chcesz się przyznać. Tak więc, zaprzeczanie własnym błędom służy ci do samoobrony. Aby pomóc ci w niezakłóconym kontynuowaniu samowykluczenia, mamy dla ciebie pomysł na spędzenie weekendu. W końcu jesteś wolny, mógłbyś wyjechać z miasta i coś zrobić. Uświadamiasz sobie, że możesz tak postąpić tylko, jeśli wszystko zrobisz wcześniej. Włączasz więc pralkę. Robisz zakupy, jedziesz na myjnię samochodową. Tankujesz samochód. Wracasz do domu, rozwieszasz pranie, robisz coś do jedzenia. Odpowiadasz na jakieś maile. Sprawdzasz płomienie na Snapchacie oraz inne swoje konta w mediach społecznościowych. Teraz chcesz uciąć sobie krótką drzemkę, aby być w pełni sił, kiedy będziesz gotowy.
Ale dzwoni twój niezadowolony szef i prosi cię o wysłanie mu pliku, którego nie może znaleźć. W końcu wychodzisz, ale uświadamiasz sobie, że twój telefon jest praktycznie rozładowany, a ładowarkę zostawiłeś w domu. Zawracasz więc i resztę dnia spędzasz na kanapie, bo właśnie zaczyna się ściemniać, a w drodze powrotnej na pewno utknąłbyś w korku. Ale uważaj, unikaj opłakiwania weekendu za wszelką cenę. Zamiast tego, bądź dumny z tego, co ponownie ci się udało osiągnąć. Negatywne zachowanie numer 2. Obwiniaj innych za swoje niepowodzenia. Ciągle spóźniasz się do pracy, bo znów nikt cię nie obudził, mimo że prosiłeś, dlatego że nigdy nie słyszysz budzika. Za swoje spóźnienie obwiniaj tylko ich. Odmawiaj jakiejkolwiek osobistej odpowiedzialności, kiedy inni będą próbowali wmówić ci, że musisz sam się trochę postarać, by być na czas. Nie zdałeś egzaminu na prawo jazdy. To przez to, że egzaminator się na ciebie uwziął. Znowu zostałeś pominięty przy awansie. To dlatego, że inni są w radzie zakładowej albo twój głupi szef akceptuje tylko lizusów. Czy to zawsze ty jesteś porzucany przez swoich partnerów? To dlatego, że wszystkie kobiety to głupie lalunie, a mężczyźni to idioci. Skończył ci się chleb, a w piekarni cały wyprzedano. To kolejny dowód na istnienie powszechnego spisku przeciwko tobie. Ale uważaj, nigdy nie szukaj przyczyny w sobie, ponieważ tylko wtedy, gdy będziesz szukał winnego, będziesz miał pozytywne wrażenie, że problem został rozwiązany. Negatywne zachowanie numer 3. Porównuj siebie do innych. Jako przegrany, uwielbiasz porównywać się z innymi. Jeśli skonfrontujesz się z kimś, kto odniósł wielki sukces, poczujesz się przeciętny i gorszy i będziesz mógł się użalać nad sobą cały czas. Powinieneś użalać się nad sobą jak najczęściej, ponieważ jest to jedna z najbardziej destrukcyjnych ludzkich emocji. Z drugiej strony, jeśli wolisz porównywać się do kogoś, kto odniósł mniejszy sukces niż ty, możesz usprawiedliwiać swoją bezczynność. Ale uważaj, unikaj porównywania się z tym, jaki byłeś w młodości, sprzed 10 lat, czy sprzed zaledwie kilku lat. Porównuj się tylko z ludźmi, którzy wyglądają lepiej niż ty, są bardziej odważni i odnoszą większe sukcesy.
Negatywne zachowanie numer 4. Nie wierz w siebie. 20 przekonań uwielbianych przez takich nieudaczników jak ty, ponieważ udowadniają, że zawsze jesteś po złej stronie.
Jestem za gruby. Jestem za chudy. Do szczęścia potrzebuję partnera. Moim zadaniem jest uszczęśliwianie ciebie. Wszystko muszę robić dobrze. Wszystko zrobiłem źle. Pieniądze to coś, na co trzeba ciężko pracować. W życiu nie ma nic za darmo. To będzie się ciągnąć w nieskończoność. Będzie nieszczęście. Wiem, co dla mnie najlepsze. Wiem, co jest najlepsze dla innych. Ze mną jest coś nie tak. Nie mogę tego zrobić. Gwiazdy są dziś niekorzystne. I tak nic nie ma sensu. Jestem bezwartościowy. Nigdzie nie pasuję. To ja jestem wszystkiemu winien. Nie mogę odpoczywać.
Ale uważaj, ważne jest, aby znaleźć dobrą wymówkę i niczego nie zmieniać. Negatywne zachowanie numer 5. Rezygnacja z celów i zasad. Narzekaj na wszystko, a zwłaszcza na rzeczy, których nie możesz zmienić, na przykład na pogodę. Patrz i oceniaj wszystko ze swojej perspektywy, zmieniaj swoje opinie kilka razy dziennie. I najważniejsze, poddawaj się przy najmniejszych trudnościach. Jeśli rzuciłeś palenie, stań się zagorzałym niepalącym, który potępia każdego innego palacza. Działaj według słów niemieckiego poety Fritza Weiglie, najostrzejszymi krytykami łosi były kiedyś same łosie. Ale uważaj, gdy pojawiają się trudności, szukaj sposobu na zmianę celów, a nie rozwiązań, by je pokonać. Teraz zadręczaj się następującymi przekonaniami.
Muszę sobie to utrudnić. Nie mogę sobie na nic pozwolić. Najpierw inni, potem ja. Nie mogę pozwolić, by się znów to przytrafiło. Nie mogę sobie pozwolić na odpoczynek czy przerwę.
Dziś przedstawiliśmy Ci 5 z 10 najskuteczniejszych negatywnych zachowań. Pewnie nie umknęło Twojej uwadze, że niektóre z nich są ze sobą sprzeczne. To prawda i jest to całkiem celowe, ponieważ pozwala zachować elastyczność w stosowaniu wymówek.
Wysłuchałeś pierwszego odcinka poradnika Jak zostać totalnym nieudacznikiem. W następnym odcinku poznasz 5 kolejnych negatywnych wzorców zachowań. Posłuchaj teraz wersji bez reklam w serwisie Apple Podcasts. Odwiedź stronę internetową fuckup.coach, aby dowiedzieć się więcej o doktorze Cala Zana i jego wirtualnym zespole. Jeśli chcesz podzielić się z nami, jak podoba Ci się ten poradnik lub czego w nim brakuje, zostaw recenzję na swojej ulubionej platformie z podcastami. Dziękuję.